Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy pulpeciki duszone w młodej kapuście. Ja tutaj mam pół kilograma cielęciny. Cielęcinę pokroję, opłukałam. Pokroję na paseczki i zmielę. Będziemy potrzebować oprócz cielęciny trzy pomidory, jedną marchewkę, jedną cebulę, tak osiemdziesiąt deko kapusty świeżej, dwie łyżki koncentratu i jedno jajko. Sól, pieprz i rozmaryn. W garnku gotuję wodę, pomidory nacinam i daję na dwie minuty do wrzącej wody i obieram ze skóry, a później pokroimy i dołożymy do kapusty. Ja to sobie w taki sposób robię. Dwie minuty i pomidory mam obrane ze skóry. A teraz mielimy mięso. Mięso już mam zmielone. Dodajemy jajko, zioła prowansalskie. Jeżeli lubimy, to możemy dać rozmaryn, sól i pieprz. I masę mięsną należy bardzo dokładnie pomieszać i będziemy formować niewielkie klopsiki, pulpeciki, zależy jak kto mówi, ale w sumie to jest to samo. I będziemy obsmażać na rozgrzanym tłuszczu. A później pokroimy marchewkę, pomidory, cebulę i dołożymy do naszych klopsików, podlejemy wodą i będziemy dusić. Jeżeli nie mamy cielęciny, bo cielęcina jest droga, to możemy mieć mięso z kurczaka, możemy mieć mięso z łopatki, z karczku. To jest takie mięso po prostu w domu mamy, takie zużywamy. Ja masę mięsną no, mało słoną, troszeczkę doprawimy. I już będziemy formować i obsmażać Na rozgrzanym tłuszczu. Formujemy niewielkie, takie wielkości orzecha włoskiego, takiej wielkości i dajemy na rozgrzany tłuszcz. Obsmażamy. Tak to wygląda. I tak zrobię z pozostałymi klopsikami. Klopsiki obsmażam, a teraz pokroję cebulę w drobną kosteczkę i obsmażone klopsiki zdejmujemy, a przysmażymy cebulę i później klopsiki ponownie damy do rondla i dołożymy pozostałe składniki. Dołożymy pokrojone pomidory, marchewkę i kapustę. Ja kapustę kroję w kosteczkę. Zresztą pomidory też. I będziemy mieli klopsiki duszone w kapuście młodej. Szybciutkie danie, jednogarnkowe. Marchewkę pokroję w drobną kosteczkę, a kapustę większą. Do podsmażonych klopsików dodajemy pokrojony czosnek z cebulą i chwilę przesmażamy. Należy to tylko dokładnie zeszklić i później damy pozostałe składniki. Pokrojone pomidory, marchewkę, kapustę. Cebulę z klopsikami już mam zrumienioną, dodaję warzywa, kapustę, doprawiamy solą i pieprzem, podlewamy niewielką ilością wody i dusimy trzydzieści minut pod przykryciem. I tak oto wyglądają klopsiki duszone w kapuście. Dodajemy koncentrat pomidorowy, zagotowujemy i danie mamy gotowe.
O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę, jak również zapraszam na mojego bloga w w w kropka przepis mamy kropka p l. Klopsiki duszone w kapuście, młodej kapuście. Możemy jeszcze dodać zielonej pietruszki lub koperku, o ile